Cześć, z tej strony Filip. Przed kupnem chciałem pokazać Ci, w jaki sposób skonstruowany jest nasz cały kurs. W tym celu zalogowałem się już na swoje konto. Jak widzisz, jest tutaj moje imię i nazwisko, a także moje zdjęcie profilowe. Poniżej możesz zobaczyć wszystkie kursy, do których mam dostęp. To, co nas najbardziej interesuje, to kurs Matura w siedem dni. Przechodzę do kursu. Jak widzisz, mogę bezpośrednio przyciskiem rozpocząć kurs lub kliknąć w wybrane zagadnienie. Świetnie, udało się. Zostaliśmy przeniesieni do systemu szkoleniowego. Po lewej stronie widzę wszystkie działy dostępne w danym dniu. Przechodzę do niezbędnika. Jest i Jakub. W takim razie zobaczmy, co ciekawego nam przygotował.
Siema, witam Cię w pierwszym dniu naszego kursu. Na początek chciałbym Ci bardzo serdecznie podziękować za zaufanie do nas.
No dobra, Jakub, wystarczy już. Zakładamy, że obejrzałem cały film i oznaczamy dział jako ukończony. Dobra, ale co z testem? Na spokojnie przejdę teraz przez wszystkie działy, oznaczę je osobno i będę mógł na samym końcu zrealizować test. Okej, świetnie. Dotarłem do ostatniego działu, w którym czeka na mnie test. Przejdźmy zatem do testu. Rozpocznij quiz. Okej, ja wykonam teraz test i widzimy się przy ostatnim pytaniu. Jest i moje ostatnie pytanie, także mogę już zakończyć test. Okej, super. Za chwilę będę mógł zobaczyć, jaki wynik otrzymałem. No niestety, marne trzydzieści procent, ale spokojnie, mogę sprawdzić, w którym miejscu popełniłem błąd. Jak widzisz, mogę ponownie podejść do kursu, choć ja z tej opcji korzystać nie będę. Postęp mojego kursu wzrósł do jedenastu procent, także w każdym momencie mogę sprawdzić, ile nauki jeszcze przede mną. Świetne, prawda? No to teraz pokażę Ci, w jaki sposób możesz kupić kurs. Okej, jeśli jesteś na swoim koncie, wszystkie dane wypełnią się automatycznie. Ale spokojnie, nie martw się, jeśli nie masz konta, po prostu wpisz swoje dane. Konto wygeneruje się automatycznie po zakupie. Dane do logowania zostaną wysłane do Ciebie pocztą wraz z dowodem zakupu. To co, przejdźmy dalej. W koszyku widzimy nasz kurs maturalny. No i nie pozostaje nam nic innego, jak wybór metody płatności. Wybierz taką, która najbardziej Ci odpowiada. Pamiętaj także o naszej gwarancji. Jeżeli jakimś cudem nie udałoby Ci się zdać matury, po prostu zwrócimy Ci całość kosztów. W takim razie akceptujemy regulamin i kończymy płatność.